Uwaga, uwaga, dogrywka, dogrywka. To, co widzicie, nie jest teraz mówione w filmie to, co ma być, tylko podkładam teraz lektor, żeby was poinformować, że pojawią i chyba już są nawet filmy dla wspierających. Tylko wspierający będą mogli je obejrzeć. Jak tylko chcecie, to zapraszam. Na przykład ten odcinek, który teraz tu widzicie, będzie jako chyba pierwszy lub nawet drugi, w którym pokazuję się i mówię i pokazuję troszkę więcej niż w normalnych filmach, ale no, w tych dla wspierających pokazuję się, no i sami możecie zobaczyć. Na pewno są tam filmy, które nigdy się nie pojawią jako publiczne. Jak tylko chcecie, no to zapraszam i, i tyle. A teraz zapraszam do filmu, który tak brzmi w tytule. Miłego oglądania. I jak ktoś zechce, no to jeszcze raz powtarzam, dla wspierających wpadły i są już y, nowe filmy. Tylko dla wspierających. Na razie, cześć. Dobra, to jest cały ciąg dalszy, czyli dla mnie ciąg dalszy, dla was kolejny film. Jesteśmy w Sierakowie. Tu mamy tu na rynku. Dobre lody mają przy okazji. Coś ten smak właśnie z, z dawna jakoś tak mi coś przypomina. E, a co idziemy obejrzeć, tak jak już mówiłem, e, kościół, który jak tutaj chodziłem do tej szkoły właśnie, o której słyszeliście w poprzednich filmach lub słyszeliście jeszcze więcej ci, co wspierają e, mój kanał, e, to właśnie się tutaj uczyłem w Sierakowie i wtedy jak w wieku piętnastu czy czternastu lat uznałem ten kościół jako najładniejszy, który widziałem, więc idę wam go pokazać. Jest tu wiele atrakcji do, do, do zwiedzania. Dużo jezior, no na pewno. E, atrakcje do zwiedzania, jakiś tam zamek jest, też coś tam, jakieś muzeum chyba. E, stadniny koni były, nie wiem czy są, też się nie, na pewno są. Ale pierwsze co, no to teraz idziemy zobaczyć sobie ten e, kościół, wam pokażę. Zobaczymy, czy on faktycznie jest nadal taki ładny, jak wtedy go widziałem.
Zegary pokazują szesnastą, a to nieprawda, więc nie chodzą. Jak skończymy, to wejdziemy. Dobra, wchodzimy. Oczywiście bez czapeczki i bez okularów, żeby nie było, że ktoś sobie coś tam pomyśli. I zanim ten, zanim wejdziemy, ja pamiętam, że tu było praktycznie wszystko jak za złota, ale usytuowane jakby w takim małym pokoiku, no taki, no jakby według dużych kościołów mały kościół. Na razie się rzuca w oczy, że jest żółta. No zobaczymy. Wiem, że tej bramy nie pamiętam, a jak nie będę mógł wejść teraz, bo jest brama. Zobaczcie to. To naprawdę wygląda potężnie, nie? Na całej tej ścianie, zobaczcie. Szczerze wam powiem, że nie, pamięć jaką miałem z tego miejsca to to, że tu wszystkie to ściany, to wszystko, to co widzimy, też było tak samo jak tam, nie? Zrobione. I nie wiem właśnie, czy tu się to zmieniło, czy było tak zawsze. Tego nie pamiętam. Myślałem, że ściany i wszystko jest tak złote. No nie aż tak, ale tak samo takie różne wystawne są na tych ścianach porobione. I teraz to mnie trochę zmyliło, że nie widzę tych, na tych bokach tego. Ale myślę, że nie mogło to ulec zmianie. Było tak jak teraz jest. Tylko że tamto mi się tak ogromne wydawało, że moja głowa zapamiętała, że było tego jakby więcej. Nie? Ale na pewno mm, minus jest taki, że jest ta krata i, i to też powoduje, że tam wejść nie możemy do środka. Ale, ale spróbujemy, no bo dlaczego mu nie można było wejść, nie? Ale tu już wygląda to imponująco. Zobaczcie, na całej ścianie od góry do dołu, nie? Patrzcie tu.
Masakra. Dobra, yy, przykro mi, niestety nie wejdziemy. A zobaczcie ten wymyślny zamek. Tu tak. Tu tak. Tu są w tamtą stronę, żeby nie można było przepchnąć. No i tak. I wejdzie, wejdzie, czy nie wejdzie? I tu jest taki na klucz. I niestety nie możemy wejść. A szkoda, bo w prawo tam jest też coś, jakieś coś potężnego. O właśnie. Jak my weszliśmy do środka, to staliśmy tam przy ołtarzu i, i po prawej, i po lewej. Właśnie. I dlatego myślałem, że te ściany to jest y, tamto, nie? No i tam jeszcze w prawo jest następna ściana, więc będzie coś kolejnego. Kolejne jakieś takie obrazy ubrane w takie. I tu też coś jest, widzę. No właśnie, to będzie to. To już wiem dlaczego. O, widzicie? Tu następne. Takie. A wiecie, nie? Jak piętnastolatek tu wejdzie, też wszystko takie ogromne. I sobie tak ubrałem, że cały kościół tak wyglądał. Ale połowa kościoła tak wygląda. Ambona też jest zawieszona. Tam jest kolejny jakiś taki, no, jakby ołtarz. Naprawdę imponujący kościołek. Niby jakiś wielki w środku nie jest, bo jest raptem, no, no nie wiem, setka ludzi. Na pewno widzieliście też większe kościoły, ale wystrój to jest dla mnie bomba, nie? Szkoda, że nie mogę do tego podejść, żeby zobaczyć odniesienie, ale naprawdę człowiek jakby tam podszedł do tego, to jest taki malutki, nie? Do tego całego ołtarza. Zresztą możecie sobie wyobrazić, nie? Stół jest tu na wysokości takiej, żeby pasował tam do, do, do księdza, żeby tam robił te swoje te. I no. Dobra, niestety więcej wam pokazać nie mogę. Drzwi są takie. Ciekawe też. Porządne, konkretne drzwi widzę. Drzwi nie pamiętałem w ogóle, jak to ten, ale kawał, kawał drzwi. One są otwarte, no, są otwarte. I więc tak to wygląda.
Niestety, ale z zamkniętego kościoła w Sierakowie. Na tym odcinek zakończę. I do następnego filmiku. Trzymajcie się. Na razie, cześć. No i ciąg dalszy dla wspierających jest
Taki, że jeszcze spróbujemy sobie obejść dookoła kościoła w tym Sierakowie. Bo dlaczego by nie? Jest moją facjatą.